Witam na kanale Chemafiz. Dzisiaj pokażę, jak w prosty sposób rozwiązywać zadania z fizyki, zadania tekstowe, z którymi większość na początku uczniów ma problemy. Zaczniemy od zadania pierwszego, najprostszego. Zadanie zapisane jest tekstem. Oblicz szybkość zawodnika w biegu na dystansie stu metrów, jeżeli czas biegu jest równy dziesięć sekund. Z boku, dla lepszego wyobrażenia sobie, w jakim jesteśmy w świecie, mamy narysowany poglądowy rysuneczek, czyli bieżnię sportową, start, początek ruchu, meta, koniec ruchu, a dystans sprinterów wynosi sto metrów. Rozwiązywanie zadań musimy zacząć dokładnego czytania, od dokładnego czytania treści zadania, aby ułatwić sobie sposób wyszukiwania potrzebnych informacji. Spróbuję zaznaczyć wielkości, które w zadaniu są zapisane i podane jako wielkości dane, a za chwileczkę poszukamy czego wielkości szukanej. Na początek poszukajmy, co mamy dane. Czytamy kilka razy zadanie. Oblicz szybkość zawodnika w biegu na dystansie sto metrów. Dystans sto metrów, no to mamy daną wielkość fizyczną. Dystans, tak, długość trasy to droga. Jeżeli czas biegu, no czyli drugą wielkością podaną jest czas biegu, wynosi dziesięć sekund. Dane zaraz wypiszemy sobie w jednej kolumnie. Czytając dalej treść tego zadania kolejny raz, szukamy czego oczekuje od nas autor zadania. Prosi o wyliczenie szybkości zawodnika w biegu na tym dystansie stu metrów, czyli wielkością szukaną jest szybkość. Zapiszemy sobie za chwileczkę ją tutaj za pomocą symboli. Dane wypisujemy z lewej strony, szukane z prawej. Do wypisania Danych wykorzystujemy symbole literowe wielkości fizycznych i jednostki zapisujemy też symbolami. No i mamy na, na żółto zaznaczone na dystansie, bieg ma dystans sto metrów, czyli trasa biegu wynosi sto metrów, a długość trasy w fizyce to jest droga. Czyli pierwszą wielkością podaną w zadaniu jest droga przebyta przez zawodnika, która wynosi sto metrów. Tutaj na dole pod zapisem <clears throat> treści zadania mamy uwagę taką, że przyjmujemy, że ruch tego sportowca na takim krótkim odcinku drogi jest ruchem jednostajnym. Druga wielkość dana to jest czas, dziesięć sekund, czas, czyli time, z angielskiego dziesięć sekund. Jednostki piszemy w nawiasach prostokątnych, bo sami widzimy tutaj kolizja nastąpiłaby oznaczeń. S to jest droga, a małe s, takie same pisane, to oznacza tutaj w tym wypadku sekundę. I szukane jest, na zielono zaznaczyłem, wielkość szukaną mamy szybkość. Szybkość oznaczamy literką małe v. Tak, na tym etapie nie wiemy, ile ta szybkość będzie wynosiła, ale oczekujemy jednostki w układzie S I metrów na sekundę. Po wypisaniu danych można jeszcze raz przeczytać sobie zadanie. Tu akurat zadanie jest krótkie, czyli nie ma jakiegoś większego problemu z no, przy, przypilnowaniem, co jest wielkością daną, co jest szukane. Tym bardziej zaznaczyłem tutaj na żółto i na zielono. Tak, mamy dystans podany, czyli drogę do przebycia, czas ruchu, no i szukana jest szybkość. Jeżeli kończymy analizę zadania, to najlepiej sobie podkreślić. Nie musi być to od linijki. No i teraz pamiętacie, w ruchu jednostajnym szybkość połączona jest tak, z drogą i z czasem wzorem V równa się S przez T. Jeżeli przypomniemy sobie wzór, tak, że on w taką ma postać, to teraz kolejnym etapem jest przeanalizowanie, czy szukana wielkość fizyczna jest w dobrym miejscu, czyli z lewej strony równania. Przyjęło się na matematyce i fizyce, że wszystkie szukane wielkości czy liczby, tak, w matematyce x mają się znaleźć z lewej strony równania, a wszystkie dane liczby mają się znaleźć z prawej strony równania. Tutaj szybkość jest wielkością szukaną, jest z lewej strony, czyli w dobrym miejscu. Droga i czas mamy z prawej strony, no czyli wszystko zgadza się. Możemy teraz zrobić kolejną operację, czyli podstawić do wzoru. No i tutaj na fizyce wymagane jest, że nie podstawiamy tylko tak na matematyce samych liczb, tylko podstawiamy liczby razem z jednostkami. Czyli zamiast literki S, czyli drogi, podstawiamy sto metrów.
Zamiast t, czyli czasu ruchu, podstawiamy dziesięć sekund. Teraz musimy wykonać działania na liczbach i działania na jednostkach. Pierwsze działanie na liczbach przy takich, no oczywiście podanych, są, jest łatwe, wystarczy sto podzielić przez dziesięć. sto przez dziesięć daje nam dziesięć. I tak samo wykonujemy działanie na jednostkach, czyli dzielimy metr przez sekundę. No, metr przez sekundę podzielić się nie da, ale zapisujemy ją w takiej postaci, wynik tego dzielenia jakby, metr na sekundę. No i oczywiście sprawdzamy ewentualnie, tak, i pasuje nam jednostka metr na sekundę. Mieliśmy otrzymać właśnie metr na sekundę tą wielkość. I wielkością szukaną jest V. Widzimy, jest ile metrów na sekundę, wszystko się nam zgadza. Tak, nie, nie ma zwyczaju wpisywać odpowiedzi tutaj pod, pod tym szukanym, tak, zapisem, tylko udzielamy odpowiedzi słownej, czyli kończymy zadanie udzielając odpowiedzi. Można napisać w skrócie O D P i pytanie było, tak, czy polecenie obliczyć szybkość zawodnika, czyli krótka odpowiedź, szybkość zawodnika, tego sprintera, zawodnika jest równa, czy wynosi, albo wynosiła w czasie przeszłym, tak, jest równa dziesięć metrów na sekundę. Przypominam jeszcze raz jednostki, aby nie było jakiejś kolizji oznaczeń, wpiszemy sobie w nawiasach prostokątnych. Zakończyliśmy zadanie pierwsze. Za chwilę rozwiążemy zadanie drugie, trochę trudniejsze. Pamiętajmy o tych elementach zadania. Przed nami zadanie drugie. Treść zadania. Oblicz, jaką drogę, czyli w ruchu prostoliniowym odległość, przebywa człowiek na ruchomym chodniku, jeżeli szybkość chodnika jest równa dwa metry na sekundę, a czas ruchu od początku do końca chodnika wynosi trzydzieści sekund. No i tak jak mówiłem wcześniej, dobrze sobie, jak są zadania bardziej skomplikowane, jakoś naszą wyobraźnię pobudzić rysunkiem takim odręcznym, jakiś prosty, odręczny rysunek, na którym możemy sobie zaznaczyć, jaką sytuacją mamy do czynienia. Tutaj do czynienia mamy z ruchem na chodniku. Tak, wystarczy tylko wejść na chodnik i potem sprawę przetransportowania osób z tymi różnymi pakunkami załatwia ten ruchomy chodnik. No, czyli w momencie, kiedy wchodzimy na chodnik, zaczyna się ruch jednostajny, no i musimy tylko zejść z chodnika i jesteśmy przemieszczeni tutaj w przestrzeni o ileś tam metrów. No i zadanie polega na tym, że mamy co zrobić? Obliczyć, jaką drogę pokonał ten człowiek wybrany na tym ruchomym chodniku. Zacznijmy zadanie od czego? Od zakreślenia sobie naszych danych. Szukamy w zadaniu oblicz, jaką drogę przebywa człowiek na ruchomym chodniku, jeżeli szybkość. No, znamy już to słowo szybkość. Tak, chodnika jest równa dwa metry na sekundę. No, czyli wyłapiemy pierwszą daną. Jest podana, tu na rysunku widzimy szybkość tego chodnika. Tak, i teraz czas ruchu od początku do końca, tak, wynosi trzydzieści sekund. No, czyli czas ruchu od wejścia do zejścia z chodnika wynosi, tak, czas ruchu tego człowieka trzydzieści sekund. I to będą wszystkie dane, jakie znajdziemy w zadaniu. Za chwileczkę sobie tutaj wypiszemy. Tak. Drugą rzeczą to jest poszukanie, o co pytanie jest w zadaniu. W zadaniu jest oblicz jaką drogę, czyli inaczej odległość w ruchu prostoliniowym, czyli naszą szukaną wartością będzie droga. No i zaraz sobie tutaj to zapiszemy w postaci symboli. Dobrze. Mamy analizę zadania zrobioną i teraz pozostaje nam, pozostaje nam teraz wypisanie danych i szukanych. Dane i szukane. Kolory ułatwiają nam tutaj znalezienie tych najważniejszych fragmentów tekstu zadania. Mamy tak, szybkość chodnika wynosi dwa metry na sekundę. No, czyli możemy zacząć od czego? Teraz od symboli. Skoro szybkość, no to symbole trzeba pamiętać. V równa się dwa metry na sekundę. Przypominam kolejny raz, piszemy jednostki w nawiasach prostokątnych. Druga wielkość na żółto zaznaczona, tak, czas ruchu wynosi trzydzieści sekund. Czas ruchu oznaczam literką T, time. Ile wynosi? trzydzieści sekund. Sekundy, tak, literka S w nawiasie prostokątnym oznacza sekundę, a nie drogę. Dobrze, i szukane na zielono, mamy znaleźć tym razem drogę przebytą przez człowieka wybranego na tych ruchomych schodach. Na tym etapie nie wiemy, czy piszemy pytajnik sobie ile, ale już wtedy wiemy, że drogę podaje się w metrach i przy takich naszych wielkościach podanych wcześniej, zapisanych, droga będzie otrzymana w metrach. Możemy jeszcze raz sobie przeczytać spokojnie treść zadania. Oblicz jaką drogę, tak, mamy. Przebywa człowiek na ruchomym chodniku, jeżeli szybkość chodnika, mamy zapisaną szybkość chodnika dwa metry na sekundę, tak, jeżeli czas tak, tego ruchu, tego człowieka wynosi na tym chodniku trzydzieści sekund. Wszystko się zgadza. Możemy sobie podkreślić teraz te nasze Wypisane wielkości. No i znowu wracamy do czego? Ruch jest jednostajny, tak? Chodniki, ruchome schody poruszają się ruchem jednostajnym, czyli wielkości te trzy połączone są we wzorze V równa się S przez T. Znowu ta wstępna analiza musi być przeprowadzona, czyli sprawdzenie, czy szukana wielkość jest z lewej strony czego równania. Tak jak mówiłem wcześniej, przyjęto, że liczby nieznane, x w matematyce są zapisywane z lewej strony, czy gromadzone, a liczby dane z prawej strony. Tutaj wielkością, która jest szukana, jest S. No, S jest, widzimy w wzorze z prawej strony, a V jest liczbą tym razem daną, dwa metry na sekundę. I wtedy my co robimy? Przekształcamy wzór do postaci takiej, żeby wyliczyć drogę. Taka operacja nazywa się przekształcaniem wzoru. Czyli co zrobimy? Ten wzór przekształcimy najprostszą metodą, jaką używa się na początku nauki rozwiązywania zadań tekstowych. Rysujemy sobie trójkąt, może być tak ten tutaj równoboczny prawie, tak? I teraz dzielimy sobie go kreskami jeszcze na trzy części, bo mamy trzy literki. Ta kreska pozioma będzie zastępowała kreskę ułamkową, czyli dzielenie, a ta kreska pionowa będzie zastępowała mnożenie nam w tym tutaj, w, tej, w tym przekształcaniu. I teraz wpisujemy literki, no skoro S mamy nad kreską ułamkową, no to intuicyjnie S trzeba wpisać w to miejsce, a V i T w pozostałe dwa miejsca w tym trójkącie. I na czym polega przekształcanie? No bardzo prosto, ktoś to wymyślił. My szukamy drogi, czyli palcem sobie zasłaniamy którą literkę. Literkę S zasłaniamy sobie palcem. No i pod paznokciem znika nam literka S, tak? No i wtedy jak nam znika, no to szerzej szukamy, szukamy drogi. No i widzimy, że V i T literki są w jednej linijce, tak? I mówiłem wcześniej, że ta, ta, ta kreska pionowa zastępuje mnożenie, czyli z tego wynika, żeby wyliczyć V, to musimy, żeby wyliczyć S, to musimy V pomnożyć razy T, czyli szybkość razy czas. Wracamy do tego wzoru, gdzie był zapisany wcześniej. Pierwotny wzór wyglądał V równa się S przez T, a po przekształceniu, tą metodą, którą przed chwilą opisałem, będziemy mieć wzór V razy T. Czyli drogę liczymy mnożąc szybkość razy czas ruchu. No i teraz sprawdzamy, tak, szukana jest droga, V i T mamy jako liczby podane, no czyli możemy co zrobić w drugim etapie, tak, podstawić do wzoru liczby jednostki. Zamiast literki V podstawiamy dwa metry na sekundę.
Pamiętajcie, jednostki wpisujemy w nawiasie prostokątnym. No i mnożymy, czyli razy, tak, za literkę T podstawiamy, tak, jak widać tutaj w danych szukanych, zapisywane wszystko, tak, trzydzieści sekund. I teraz co? Wykonujemy w fizyce działania na liczbach. dwa razy trzydzieści oczywiście jest sześćdziesiąt. I jeszcze wykonujemy działanie na czym? Na jednostkach, czyli musimy metr na sekundę pomnożyć przez sekundę. Jak mnożymy, to ja myślę, że pamiętacie z matematyki, możemy co zrobić? Te sekundy tutaj uprościć. Wpisujemy jedynki, żeby nie było, że tutaj jakaś pomyłka nastąpiła, tylko sekunda z sekundą się uprościła i zostają nam metry. No i mamy droga równa jest sześćdziesiąt metrów. Sprawdzamy, czy rzeczywiście uzyskaliśmy tą wielkość, która jest szukana. Szukana jest droga, miało być w metrach, no i mamy wynik. Droga jest równa sześćdziesiąt metrów. Nie wracamy, nie piszemy tu odpowiedzi pod tym zapisem szukane, tylko udzielamy odpowiedzi jakiej? Słownej. Czyli można w skrócie odpowiedź. Jakie było pytanie? Oblicz, jaką drogę przebywa człowiek. No, czy można po prostu w krótki sposób odpowiedzieć człowiek. Oczywiście można pisać na ruchomych schodach, a nie ma potrzeby. Człowiek przebywa drogę. Przebywa drogę sześćdziesięciu metrów. Przypominam jeszcze raz, jednostki piszemy sobie w nawiasach prostokątnych. Za nami zadanie drugie, troszeczkę trudniejsze od tego pierwszego. Jaki, o ile trudność była większa? No, trzeba było wzór, który mamy do zapamiętania jeden, przekształcić. I pokazałem taką prostą metodę przekształcania za pomocą takiego odpowiednio wykorzystanego trójkąta. Przed nami zadanie trzecie. Treść zadania przeczytam na początek. Oblicz czas lotu samolotu pasażerskiego z miejscowości A do miejscowości B, jeżeli musi pokonać trasę dwa tysiące kilometrów, a jego szybkość wynosi pięćset kilometrów na godzinę. No i tutaj w uwagach, tak często się w zadaniach stosuje, start i lądowanie pomijamy, a ruch przyjmujemy jako ruch jednostajny. No czyli samo, pamiętacie, start trwa kilkanaście czy kilkadziesiąt sekund, podobnie lądowanie, a najdłuższy czas przebywania w samolocie to jest czas lotu w tym korytarzu powietrznym, tam gdzie samoloty pasażerskie mają bezpieczną możliwość przemieszczania się.
Pierwsze czytanie nastąpiło, teraz czytamy sobie drugi raz i możemy sobie co, tak jak pokazuję, zakreślaczem zaznaczyć sobie, jakiej wielkości mamy dane i jakie wielkości mamy znaleźć. Dane, tak, oblicz czas samolotu pasażerskiego, tak, lotu samolotu pasażerskiego z miejscowości A do B, jeśli musi pokonać trasę. No trasa, długość trasy, to pamiętacie, to jest droga, trasę dwa tysiące kilometrów, a jego szybkość, no czyli druga wielkość fizyczna podana, tak, wynosi pięćset kilometrów na godzinę. Czyli tu mamy inną jednostkę szybkości już. W poprzednim zadaniu były metry na sekundę, tak, czy w tym pierwszym, tutaj mamy już kilometry na godzinę. Dobrze, to jest, to są wielkości, które możemy znaleźć jako dane, a teraz poszukajmy, o co pytają, co proszą, do, co proszą obliczyć. Obliczyć czas lotu. No, czyli szukaną wielkością będzie czas ruchu, tak, czas lotu. Czas ruchu tego samolotu. Oczywiście pamiętamy, przyjmujemy tylko w tym korytarzu powietrznym ruchem jednostajnym. Dobrze. No i teraz możemy sobie tutaj wypisać te nasze <clears throat> szukane i dane. Kolory, kolory oczywiście ułatwiają myślenie, nie jest to oczywiście obowiązek. Tak, ma nam to tylko co zrobić? Ułatwić rozwiązywanie zadania, no czyli dane z lewej strony. Można pisać samą literkę D, z prawej strony szukane. No i teraz trzeba się skupić, żeby co? Dobrze wypisać sobie wielkości dane. Mamy tak, musi pokonać trasę dwa tysiące kilometrów. Trasa, długość trasy, pamiętacie, to jest droga S, dwa tysiące kilometrów. Kilometry piszemy oczywiście symbolicznie w nawiasie prostokątnym. A jego szybkość tego samolotu wynosi pięćset kilometrów na godzinę. Szybkość V wynosi pięćset kilometrów na godzinę. Szukane na zielono czas lotu, czyli czas ruchu. Time, czas ruchu, pytajnik na tym etapie. Nie wiemy jeszcze, ile ten czas ruchu będzie wynosił, ale spodziewamy się, że czas podamy przy jednostkach, tak jak tu wcześniej w danych rozpisanych, że czas podamy w godzinach lotu.
Możemy jeszcze raz sobie przeanalizować, czy wszystko nie jest, czy wszystko jest wypisane, czy czegoś coś nie jest pominięte. No widzimy, jest długość trasy, czyli droga, jest szybkość samolotu, a szukany mamy tym razem czas lotu tego samolotu pasażerskiego. Dobrze, możemy sobie podkreślić te nasze wielkości. No i znowu ruch przyjmujemy, że jest jednostajny, no czyli ruch jednostajny, tak, jest opisywany wzorem na szybkość, V równa się S przez T. Pierwsza rzecz to trzeba przeanalizować, co tym razem jest wielkością szukaną i czy jest w dobrym miejscu w tym wzorze. Teraz szukaną wielkością jest czas ruchu. Czas ruchu widzimy z prawej strony, tutaj w mianowniku tego ułamka, a już mówiłem któryś raz, że wielkości szukane powinny być z lewej strony. No, czyli wzór nie nadaje się nam do czego? Do podstawienia. Tak, przyjęło się, że takie wzory wtedy co robimy? Przekształcamy. Ta strzałeczka oznacza, że trzeba co zrobić? Wykonać dodatkową operację myślową, czyli co zrobić? Przekształcić ten wzór. Stosujemy najprostszą metodę, metodę trójkąta. Dzielimy trójkąt na trzy części. Kreska pozioma zastępuje kreskę ułamkową, czyli dzielenie, a pionowa mnożenie. No i oczywiście, skoro kreska ułamkowa jest tu, to nad kreską będzie S, a V i T wpisujemy w tych tu dwóch miejscach. No i tym razem, tak, wiemy, mamy zapisane wyraźnie w szukanych. Szybko możemy to sprawdzić. Tak, zasłaniamy sobie palcem tą właśnie literkę T. Ona nam tam znika pod paznokciem. Tak, no i teraz z tego wynika, że jak szukamy T, no to zostają literki S i V, tylko że literka S jest nad kreską i tak ją trzeba pozostawić, a literka V jest pod kreską. I z tego wynika, żeby wyliczyć czas ruchu jakiegoś ciała fizycznego, to już musimy podzielić drogę, którą musi przebyć, przez szybkość tego ciała. Wracamy do miejsca, gdzie był wzór. Teraz mamy już wzór po przekształceniu. Przepisujemy sobie ten wzór jeszcze raz. S przez V. Sprawdzamy ewentualnie, wszystko się teraz zgadza. S i V jest z prawej strony, a czas, szukana wielkość z lewej strony. No tutaj są dość duże liczby, czy zostawiamy sobie troszeczkę więcej miejsca na podstawienie do wzoru. I mamy tak, dwa tysiące kilometrów jest długość trasy do przebycia, a szybkość tego samolotu wynosi pięćset kilometrów na godzinę.
Najpierw wykonujemy działania na liczbach. No tutaj możemy sobie ułatwić w jaki sposób. Możemy sobie, tak to z matematyce robimy, zera sobie możemy skrócić, czyli podzielić przez sto, tak, i wtedy nam wyjdzie liczba dwadzieścia przez pięć, czyli cztery. No i teraz tutaj jeszcze oczywiście można to bardziej skomplikowany sposób sobie upraszczać, ale wystarczy po prostu przekreślić sobie te kilometry, czyli tym razem kilometry nam się skracają i zostają godziny. No i tak wystarczy nam co zrobić? Zostawić literkę H w nawiasie prostokątnym, czyli wyjdzie nam wynik, że czas lotu wynosi cztery godziny. Sprawdzamy, czy uzyskana wielkość jest ta, o którą chodziło. No rzeczywiście czas ruchu, tak, wyszło cztery godziny, spędzą w samolocie ci pasażerowie, no czyli wszystko jest ok. I teraz udzielamy czego? Odpowiedzi słownej. Odpowiedź, no oczywiście w najkrótszy sposób jak się da. Pytanie było oblicz czas lotu samolotu, no czyli wystarczy podać tylko czas lotu samolotu, tak trochę się tu rymuje, samolotu wynosi cztery godziny. Można słownie, można używając oczywiście symbolu. No i tym sposobem udało nam się zakończyć rozwiązywanie trzech zadań. Zadania wszystkie ze wzoru na szybkość w ruchu jednostajnym, gdzie pojawiają się trzy literki: szybkość, droga i czas. Tak, zadanie pierwsze było najprostsze, bo nie trzeba było wzoru przekształcać. Zadanie drugie i trzecie wymagało przekształcenia wzoru i pokazałem taką jedną z prostszych metod, metodę trójkąta. Dziękuję za uwagę.